Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj zapraszam na horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wszystkie bliźnięta, te zodiakalne i te osoby, które mają w ascendencie e, bliźnięta, mogą również wysłuchać tego horoskopu, szukać w nim wskazówek. Także moi drodzy, zaczynamy. Karty Tarota. Będzie karta wyroczni, karta anielski klucz oraz, moi drodzy, karty energii. Zaczynamy od przesłania na ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi dla bliźniąt. Przesłanie. Mhm, przesłanie dwadzieścia dwa. Moi drodzy, przesłanie jest takie, aby nie blokować się, cieszyć się życiem, rodziną, szczęściem rodzinnym, żyć sobie pomalutku i powoli, rozwiązywać swoje jakieś sprawy, które są do rozwiązania, możliwe, że z urzędem bądź z sądem. Także, moi kochani, nie przejmujemy się, tylko działamy w sprawach prywatnych, domowych oraz zawodowych, bądź też tu urzędowych. Nie przejmujemy się życiem, bo to jest czas na zabawę, moi drodzy, i dużo wiadomości, dużo spotkań z rodziną ja widzę w tym roku u bliźniąt. Komunikowanie się, bardzo piękny przekaz. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki dla bliźniąt miesiąc po miesiącu. Kwiecień, maj, czerwiec, zobaczmy. Lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Piękne miesiące. Zaczynamy od stycznia. Jest dużo dynamizmu w styczniu, możliwe, że wyjazdy, przyjazdy, odwiedziny. Moi drodzy, tutaj się zaczyna coś dziać ciekawego w życiu bliźniąt. Wyruszacie po wiele nowych spraw, przemieszczacie się w ważnych dla Was sprawach i jest dynamizm, jest chęć działania. Także jest pokazana tutaj namiętność spotkania, moi drodzy, i możecie nawet osoby samotne randkować, zapoznać kogoś do przyjaźni, do miłości. Także fajny miesiąc styczeń.
Ja sobie tutaj dołożę jeszcze jedną kartę. Jest energia kochanków. Wspólne podejmowanie decyzji na styczeń. Wspólne podejmowanie decyzji, jest radość, jest harmonia i tak jak mówię, można zapoznać kogoś do uczucia. Luty przechodzimy tutaj, mamy króla pucharów, jest ktoś pomocny, jest ktoś, na kogo możemy liczyć. Czy to w uczuciach, moi drodzy, czy też w świecie materii. Ktoś nam może doradzić bardzo dobrze. Czy podpowiedzieć, czy udzielić pożyczki, czy wsparcia. To może być przyjaciel domu, to może być ktoś z przeszłości, moi drodzy, ktoś z przeszłości. Tu możemy się spodziewać czegoś nowego również, a zarazem zakończenia tej sprawy. To może być w finansach, bo paź monet mówi nam o początkach, a zarazem i końcu sprawy. Także możemy coś zacząć po zakończeniu pewnych spraw. To może być sprawa finansowa, która zostanie zakończona i coś nowego zaczniemy. Także ten król pucharów, który był na luty jako pierwszy, może nam pomóc w pewnych kwestiach finansowych, rozpocząć coś nowego, udzielić porady, wsparcia. Czas na marzec, moi drodzy. Cesarz również może to jest czas na rozpoczęcie nowego działania. Dla niektórych może być podpisanie umowy. Ważny wstęp, bardzo ważny, do nowego etapu. Rozmowy ciekawe, to mogą być rozmowy z przełożonym, to mogą również być rozmowy z lekarzem. Także bardzo ważny miesiąc marzec, moi drodzy, ale myślę, że ważna będzie też rodzina. Pokazała się rodzina bezpieczna. Może powiem tak, dam taką radę, ostrzeżenie. Ktoś może chcieć dominować u Was również w rodzinie. Także to jest taka troszeczkę uwaga, trochę ostrzeżenie. Ale moi drodzy, nic takiego się nie dzieje, ponieważ tu są dalej karty pozytywne. Jesteście bezpieczni w marcu w swoim domu, rozmawiacie może o ważnych sprawach, takich jak kupno czy zamiany, sprzedaż, czy też remonty.
waszego mieszkania czy domu. Tu są ważne decyzje podejmowane, a nawet może dojść do umowy właśnie, którą podpiszecie. Marzec bardzo sympatyczny miesiąc, w kwietniu również zaczyna się coś nowego u bliźniąt. Jest nowa energia, możecie działać śmiało. Tutaj też pokazana jest chęć nowego uczucia, oczywiście nowej pracy, podróży, a nawet możecie się spodziewać pięknego prezentu w kwietniu. Także tu dużo będzie się działo w miłości, ponieważ ten, ten rok cały, nie tylko miesiąc, jest bardzo rodzinny. Jeśli chcecie, możecie się zakochać w tym miesiącu, w kwietniu. Jest na to naprawdę zielone światło, aby znaleźć miłość. Także Wasza wrażliwość będzie bardzo, bardzo duża w tym miesiącu, ale będziecie może płakać ze szczęścia, że zakochaliście się. Tutaj jest naprawdę dom pokazany, tak na, na sto procent dom, w którym jest to szczęście, jest radość i jest miłość. Także kwiecień, przepiękny miesiąc, łezki jeśli pójdą Wam z oczu, to ze szczęścia. Maj, moi drodzy, podróż lokalna, na pewno ciekawa. Będziecie się wahać, zastanawiać nad tą podróżą, ale myślę, że podejmiecie prawidłową decyzję. Tutaj jest trochę żonglowanie również finansami. Możecie również otrzymać jakąś dodatkową ofertę pracy, coś dodatkowego. Także maj wspaniały miesiąc, ponieważ jest Was tutaj w Was chęć działania. Pomimo tego wahania jest chęć działania. Dlaczego tak mówię? Ponieważ w czerwcu jest mak, będziecie bardzo kreatywni. Tutaj w maju jeszcze możecie się wahać, a w czerwcu zaczniecie nową przygodę. Może to być nowa praca, może to być wybór lekarza dla niektórych. Także dużo osób zrobi taki sobie użytek ze swojej właśnie kreatywności. Będziecie działać, spojrzycie w lustro i powiecie: tak, ja wiem, co ja mam robić, ja wiem, czego chcę w tym życiu. Też to może być nowy początek, który jest związany z kobietą z przeszłości, która powraca do Was i daje Wam to szczęście. Idźmy dalej, moi drodzy. W lipcu widzę podróż. Podróż fajną, ciekawą, ponieważ Wy jesteście osobami bardzo kreatywnymi i rodzinnymi w tym roku.
Zazwyczaj bliźnięta takie są, moi drodzy. I tutaj może być takie ryzyko w tej podróży, moi drodzy, że coś się wydarzy, pomimo że będziecie myśleć, że to wszystko jest dla Was nowe, ponieważ jest ten mag. Ale tutaj może się wydarzyć, że ktoś będzie Was nie doceniał, będzie ktoś złośliwy, prowokował do takiej walki. Może być jakiś konflikt związany z podróżą, może być kłótnia. Także lipiec jest trochę taki pod znakiem zapytania, czy wyruszać w podróż na przykład. Moi drodzy, w sierpniu mogą też to być jakieś obostrzenia tutaj i z tym może być konflikt związany w podróży. Taki to lipiec, takie mamy czasy, moi drodzy, ale sierpień już pracowity znów, powracacie do swoich działań, a nawet ja bym powiedziała, że niektóre osoby biorą dodatkową pracę w sierpniu, wszyscy z Wami chcą współpracować, działać. Jeśli macie swoje firmy, to jest wspaniale, możecie się dalej rozwijać, yy, możecie poznać jakiegoś wspólnika ciekawego, ale też, moi drodzy, tutaj jest yy, możliwość nie tylko dorobienia sobie jakichś pieniędzy, ale wiadomość o jakimś spadku, również yy, będziecie planować jakieś badania kontrolne w sierpniu. We wrześniu jest dużo radości u bliźniąt, dużo radości, szczęścia. Oczywiście, moi drodzy, to są osoby z przeszłości, które powracają do Was i świętujecie swoje sukcesy. Też jest decyzja do podjęcia we wrześniu. Myślę, że dwójka daje szansę, wszystkie dwójki dają szansę. Macie szansę na ciekawy rozwój wydarzeń, ale trzeba podjąć jakieś działanie. Nie można się dłużej wahać. Możliwe, że właśnie gdzieś wyruszycie we wrześniu. Gdzieś otrzymacie zaproszenie i będziecie się świetnie bawić. Tylko musicie podjąć prawidłową decyzję. Moi drodzy, wrzesień był teraz październik. W październiku również domowo dla bliźniąt harmonia. Sprawy związane z domem, z rodziną. Macie podwójny, podwójną dziesiątkę kielichów w tym czytaniu i podwójny as ym, pucharów. Także tutaj jest duże szczęście w październiku.
Związane z rodziną. Możliwe, że będziecie wyjeżdżać, przyjeżdżać gdzieś do rodziny, ale też, moi drodzy, tutaj popłynie Wam dużo finansów, wydacie fortunę na swoją rodzinę, na swój dom w październiku. Wielkie wydatki, uwaga na finanse, ale też na zdrowie, bo tutaj może być, moi drodzy, w zdrowiu trochę ograniczeń. Sprawy mogą być związane z jelitami, sprawy mogą być związane z nadszarpnięciem ogólnie energii. Energia może być osłabiona. Moi kochani, tutaj też korzonki dolne partie kręgosłupa mogą dokuczyć, dać we znaki w październiku. Jak widzę zagrożenie zdrowotne, to mówię, jak nie widzę, to nic nie mówię. Moi drodzy, listopad jest również szczęście, harmonia i miłość. No tak wychodzi, podwójny as kielichów, tej miłości Wam nie zabraknie, ale też jest, moi drodzy, decyzja, wahanie, co robić dalej. Będziecie w takim impasie. To będzie dotyczyło miłości. Nie będziecie wiedzieli, co macie robić ze sobą. Może też niektóre bliźnięta będą podpisywały umowę w listopadzie. Czas się zastanowić, co robicie dalej. W grudniu możecie być zapraszani na jakieś uroczystości ślubne. Zaślubiny to mogą być, moi drodzy, może być oczywiście podpisywana też jakaś umowa, szczególnie tu przy dwójce mieczy, jakiś kontrakt. Coś możecie podpisywać, jakiś dokument, ale też duża równowaga, harmonia, balans w grudniu czeka Was. Niektórzy mogą leczyć się, ale to wszystko jest bezpieczne. Także cudowny rok rodzinny, domowy i mm, wzmożone takie działania w sprawach domowych. Moi drodzy, no tak wyszło to czytanie i bezpiecznie, spokojnie dotrwacie do grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i oczywiście, cóż mogę jeszcze powiedzieć, yy, może być miłość nowa, może być ślub, może być zmiana pracy. Także wszystko dla Was, drogie bliźnięta, w sprawach uczuciowych wychodzi na plus. Także moje drogie bliźnięta, jeszcze dla Was tutaj przesłanie.
Tylko muszę potasować dobrze. Przesłanie od wyroczni, Gwiezdne Ziarna. Głębokie uzdrawianie komórkowe. Takie macie przesłanie. Energia Arktura, Arkturusa. Fizyczne i emocjonalne uzdrawianie. Czyli, moi drodzy, tutaj zostaniecie uzdrowieni w tym roku. Ja mogłabym tu przeczytać Wam tą wyrocznię całą, jeśli mm, pozwolicie. Chociaż jedno zdanie. Twoje ciało wie, jak się uleczyć. Uzdrawianie to Twój naturalny stan. Brak fizycznej i emocjonalnej harmonii może odzwierciedlać wytrącenie z równowagi świata. Jeśli trapi cię tajemnica lub przewlekła choroba, nie pozwól sobie na myśl, że zrobiłeś coś źle. W dzisiejszych czasach bardzo trudno jest zorientować się, co jest dobre dla naszego zdrowia. Jeśli ta karta odnalazła drogę do ciebie, zostałeś wezwany, by skupić się na swoim uzdrowieniu w praktyczny sposób. Trzeba być dobrym dla siebie, postawić zdrowie na pierwszym miejscu i delikatnie wszystko działać w kierunku Twojego cudownego ciała. Także, moi drodzy, z czułością i z delikatnością działamy w tym roku w naszym zdrowiu. Czas na to, aby się uzdrowić fizycznie i emocjonalnie. Piękne przesłanie dla Was. Zobaczymy kartę anielską. Nie chcę Was zanudzać, bo tu jest bardzo długo do przeczytania, ponad stronę, więc tylko dwa zdania, ale wiemy, o co chodzi. Skupiamy się na swoim ciele, drogie bliźnięta, a anielski klucz mówi: bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i innych. Czyli to Wam też pomoże i Wasza energetyka na ten rok. Tu jest bardzo dużo ciepła i miłości. Duże możliwości na ten rok. Macie taką energię, kochani. Możecie się połączyć z wieloma rzeczami. Tu jest takie dołączenie, tu jest takie zjednoczenie zarówno, ale też, moi drodzy, te możliwości Wam to dają. Dużo macie świętości w sobie, dużo macie świętości, duchowości, a przede wszystkim jesteście mocni, macie energię właśnie podstawy bardzo mocną i oczywiście jest energia rozkwitającej obfitości dla Was na ten rok. I moi drodzy, jest bardzo fajnie, że to wszystko Zakończycie rozwiązaniem jakiejś tajemnicy, bo tutaj dobra płyną z kosmosu, z księżyca. Energia dobra, energia rozwiązująca sprawy. Także bardzo wspaniały dla Was rok pod względem uczuciowym, domowym, harmonijnie. I moi drodzy, nie popsujcie tego, żyjcie w zgodzie. I cóż jeszcze chciałam powiedzieć? Pilnujcie z końcem roka, roku swoje finanse. Ja Was bardzo serdecznie, drogie bliźnięta, pozdrawiam. Życzę szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i do usłyszenia. Życzę wszystkiego dobrego. Niech piękna energia będzie z Wami.